Na imię Janina. W dwa tysiące szesnastym roku przeszłam y, pierwszą y, operację, ale po tej operacji wystąpiły y, powikłania. Y, teraz drugiego marca miałam szóstą operację. Czuję się bardzo osłabiona. Y, operacja musiała być wykonana prywatnie, ponieważ żaden szpital nie chciał się zgodzić na N F Z, żeby podjęli y, leczenie. Y, potrzebuję pilnie na lekarstwa, na wizyty u profesora. Również jest potrzebna też pilna rehabilitacja. Od pęcherza mam reaktywne zapalenie stawów. Niestety nie stać mnie. Nadmienię, że od dwa tysiące szesnastego roku, yy, kiedy miałam oszczędności, musiałam wydać na swoje leczenie. Bardzo proszę Państwa o pomoc i bardzo raz jeszcze dziękuję.